Nie, nie ma innego wtedy.
Mega, mega.
Później ta pomoc Martyna wtedy.
No to było tak samo Canva. Jakie są twoje marzenia
Naprawdę?
Naprawdę.
I wiecie, że to jest pierwszy stan USA.
Mamy sobotę 10 maja, a to kolejny odcinek Poranka na Synaju. Mamy dzisiaj wiele bardzo ciekawych tematów, więc bez przedłużania zapraszam na Synaj News. Habemus Papam! Wybrano nowego papieża. Ten początek programu był już nagrany, ale z racji tego, że cały świat obiegła informacja o tym, że Leon XIV został nowym papieżem, przybliżę Wam, kim jest nowy Ojciec Święty. Nowym papieżem został kardynał Robert Prevost, który przyjął imię Leon XIV. Nowy Ojciec Święty jest zakonnikiem, konkretnie augustianinem, i wiele lat pracował na misjach w Peru. Pochodzi z Chicago i został pierwszym w historii papieżem ze Stanów Zjednoczonych. W swoich poglądach papież Leon kładzie nacisk na duszpasterstwo, wrażliwość społeczną oraz decentralizację Kościoła. W jednym z wywiadów podkreślił, że biskup jest duszpasterzem, a nie menadżerem. Od pierwszego przemówienia na placu Świętego Piotra bije od nowego Ojca Świętego chęć otwarcia się na innych i chęć zachowania pokoju wśród wiernych. Módlmy się za nowego papieża, aby był to po prostu dobry czas dla Kościoła. A teraz, nie przedłużając, wracamy już do Synaj Good News. Rozpoczął się odpust ku czci świętego Stanisława w Szczepanowie. 4 maja w Szczepanowie rozpoczął się tygodniowy odpust ku czci świętego Stanisława, biskupa i męczennika, głównego patrona Polski i diecezji tarnowskiej. Wierni uczestniczyli w tym dniu we mszy świętej pod przewodnictwem księdza arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, metropolity lwowskiego. Polak przebiegł maraton boso na lodzie, bijąc przy tym rekord Guinnessa. Paweł Durakiewicz wziął udział w maratonie Frozen Lake w Szwecji, biegnąc boso przez ponad 42 km. Udało mu się to zmieścić w czasie, który dał mu rekord w Księdze Rekordów Guinnessa. Jak sam mówi, pomimo że po pierwszym kilometrze pojawiło się zwątpienie i chęć poddania się, to je zignorował i udało mu się zdobyć to niebywałe osiągnięcie. Historia w tle. W 1869 roku została otwarta pierwsza kolej transkontynentalna, łącząca sieć kolejową na wschodzie USA z Kalifornią i wybrzeżem Pacyfiku. Był to duży krok do modernizacji transportu w ówczesnych Stanach Zjednoczonych. W 1789 roku Jean-Pierre Blanchard, francuski wynalazca i pionier lotnictwa, odbył pierwszy w Polsce lot balonem nad Warszawą. Imieniny obchodzą dzisiaj Felix i Samuel, a jeśli chodzi o święta nietypowe, obchodzimy Dzień Zołzy. Moim dzisiejszym gościem będzie Kacper Kudła. Człowiek, który bardzo mocno angażuje się w życie Tarnowa, prowadzi media społecznościowe, jest sekretarzem Młodzieżowej Radzie Miejskiej i ostatnio wygrał Tarnowską Ligę Debatancką wraz z Zespołem Szkół Mechaniczno-Elektrycznych. Dzisiaj najwięcej o debatach, ale o tamtych punktach też dzisiaj porozmawiamy. Serdecznie zapraszam. Z nami w studiu jest już Kacper. Cześć, Kacper.
Cześć, cześć, witam serdecznie.
Chciałbym zacząć od tego, czym dla Ciebie było w ogóle wygranie TLD, bo to był już trzeci sezon Twój i dopiero teraz się udało.
Mhm. Tak.
Wygranie TLD to przede wszystkim ogromna radość, szczęście, ale też taka duma i świadomość tego, że rzeczywiście ciężka praca się opłaca. W ten sezon, w porównaniu do reszty sezonów, w których oczywiście debatowałem, poświęciliśmy bardzo dużo energii, bardzo dużo czasu. Też zaangażowało się w to wiele osób, nie tylko z naszej drużyny, bo współpracowaliśmy zresztą z debatantami też z innych drużyn, z innych szkół, co też było taką formą współpracy też naszej jedności jako całej społeczności debat. Jest to niesamowita radość przede wszystkim i takie zadowolenie właśnie, że to jednak oddaje. I myślę, że to zwycięstwo jest właśnie esencją takiego stwierdzenia, że jednak ciężka praca rzeczywiście się opłaca i że kiedy się coś rzeczywiście chce doprowadzić do skutku, to naprawdę to ma szansę bytu, no nie? W tym sezonie również mieliśmy szansę na zdobycie najlepszego mówcy sezonu. Nie udało nam się to jednak. Najlepszą mówczynią została Paulina Adwent z Liceum w Tuchowie. W każdym razie w top 3 mówców tego sezonu dwóch znalazło się z naszej drużyny.
W tym ty.
W tym ja oczywiście. Tak, ja byłem na trzecim miejscu, moja koleżanka z drużyny Ula była na miejscu drugim. Ale a propos też Uli i w sumie Patryka, czyli takich naszych pionierów naszej drużyny, to były właśnie osoby, które do spotkań naganiały nas najbardziej. I tak naprawdę gdyby nie ich zawziętość, ich motywacja, ich taka odpowiedzialność za to, co tak naprawdę od samego początku stwierdziliśmy, czyli to, że lepszego sezonu do wygrania TLD nie będzie, i konsekwentność pokazało skutki i to w taki bardzo dosadny sposób, bo jednak tam półfinał wygraliśmy 50 punktami, finał chyba 20. No mimo wszystko, klasę pokazaliśmy, tak mi się przynajmniej wydaje.
Czyli uzupełnialiście się wszyscy razem.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Były sytuacje, w których czasem te chwile, w których trzeba było rzeczywiście nad debatami siedzieć, a już się nie chciało, w jakiś sposób wpędzały nas w pewnego rodzaju kłótnie, ale to wszystko zostało zażegnane i myślę, że koniec końców to wszystko było tego warte.
A jak się w ogóle u Ciebie zaczęła ta pasja do debat?
No, u nas w szkole ogólnie taki kult debat był od samego początku w ogóle Tarnowskiej Ligi Debatanckiej, bo od pierwszego sezonu debatuje moja szkoła. Naszymi opiekunami jest mój nauczyciel od historii oraz pani od angielskiego w mojej szkole, pani Ania mnie nie uczy. Jednak od pierwszych lekcji historii w mojej szkole o debatach się mówiło bardzo, bardzo głośno. I też moja klasa bardzo była zaangażowana w sumie w tą dyskusję o debatach i też do samych warsztatów przystąpiliśmy w bardzo szeroki i to znaczy dużo osób po prostu dołączyło do tych warsztatów, które później w Tarnowskiej Lidze Debatanckiej się odbywały w liczbie 15 osób. Tak, przede wszystkim nasz pan od historii nam włożył ten bakcyl i jak już rzeczywiście po warsztatach zdecydowali nasi opiekunowie, kogo wrzucą do składu, to zaangażowanie było jeszcze większe. Po prostu znaleźliśmy osoby, które jak najbardziej się do tego nadawały. I też w naszej drużynie byli tacy weterani, którzy już debatowali tam czwarty rok.
To oni nam też pokazali od samego początku, jak wyglądają debaty, w jaki sposób się do nich przygotowywać, od czego w ogóle zaczynać, kiedy się ma tezę już na debatę. To nam też pokazało taką ścieżkę, w jaki sposób podążać, aby rzeczywiście dojść do takiego sukcesu, jakiego doszliśmy teraz.
A jak właśnie wyglądają przygotowania do debat?
Mhm.
Szczególnie może o tej tezie finałowej. Jak tam to wyglądało?
Okej. To była teza polityczna, ale w jaki sposób w debacie, która ma być właśnie niepolityczna, mówić o tematach politycznych? I to był właśnie największy dylemat. Od samego początku musieliśmy najpierw zobrazować to, w jakich ramach w ogóle kładziemy tą debatę. Musieliśmy zwrócić uwagę na wszystkie słowa zawarte w tej tezie. Ona była o silnej polityce tożsamościowej i też było mówione o tym, że jest niezbędna. Na tych dwóch słowach się oparliśmy najbardziej, bo silna to duże słowo, niezbędna to również duże, bo tak nakazuje nam myśleć, że nie ma innego rozwiązania. I tak też oparliśmy naszą argumentację na opozycji, bo same przygotowania do debaty oksfordzkiej, szczególnie w Tarnowskiej Lidze Debatanckiej, trzeba właśnie oprzeć na dwóch aspektach, na aspektach propozycji i opozycji. Na obie strony musimy się przygotować równomiernie, bo nie wiemy, na jaką stronę będziemy debatować ostatecznie. Stronę dowiadujemy się godzinę przed debatą, co też uaktywnia w nas taką perspektywę zawsze patrzenia na problem z dwóch stron, no nie? I to też w życiu rzeczywiście oddaje. Jak patrzy się na dany konflikt, to zawsze jednak przychodzi taki mechanizm, żeby popatrzeć na jakiś konflikt właśnie z dwóch stron, nie tylko z tej mojej aktualnej, tylko rzeczywiście zobaczyć tą perspektywę innej osoby, no nie?
A jak to było przy tej tezie finałowej? Czy ta strona bardziej Wam przypasowała, którą wylosowaliście?
Mhm. Zdecydowanie, zdecydowanie. Od samego początku opozycja była jednak tą bardziej stabilną, no przede wszystkim przez to słowo niezbędna w tezie, bo tak jak powiedziałem, niezbędna to naprawdę duże słowo, zresztą też nie jedyne w tezie, bo do silnej też się później na opozycji odwoływaliśmy. Mieliśmy również taki dość mocny schemat i mechanizm na propozycji, jednak opozycja była znacznie prostsza do przede wszystkim odbijania później argumentów propozycji, ale i również argumentowania.
A czego debaty Cię nauczyły i czego ogólnie według Ciebie mogą nauczyć innych?
Mhm. Tak, ja lubię tą metaforę, kto grał w Minecrafta, to wie, że zawsze, nieważne jak się jest później dobrym, to zawsze potrzeba tego drewnianego kilofa do wykopania później kamienia i później zrobienia kamiennych narzędzi. I dla mnie debaty to właśnie był taki drewniany kilof, który zawsze na początku musi być. I dla mnie szczerze otworzył po prostu drogę do społeczeństwa. W jakikolwiek sposób to nie brzmi. W każdym razie debaty nauczyły mnie po prostu nie tylko dyskutowania na dane tematy z jakąś społecznością, z ludźmi, ale też otwarły na nowe znajomości. Debaty to też niesamowite źródło właśnie przyjaźni, też takich więzi, które później w życiu się przydadzą, bo większość właśnie debatantów w jakiś sposób w mieście działa i później ta sieć znajomości się bardzo pogłębia. No i tak naprawdę główne założenie debat, czyli wystąpienia publiczne, taki Zredukowanie strachu przed jakąkolwiek interakcją z większą publiką. No, mi to otworzyło niesamowicie horyzonty. Sam jestem lektorem też i ta trema, kiedy się wychodzi rzeczywiście przed tych ludzi, to rzeczywiście było zauważalne. I ja do dzisiaj pamiętam, jak wychodziłem na swoją pierwszą debatę, nogi mi się zaczęły strasznie trząść, w ogóle myślałem, że mi się głos załamywał. Straszne to było, straszne to było, ale już z każdą następną było coraz lepiej. No i tak też niecały miesiąc temu, bowiem miałem okazję właśnie mówić przed 300 ludźmi publiki. No, niesamowity progres też z mojej własnej perspektywy i bardzo się cieszę, że w ogóle do debat się sam zachęciłem. A raczej zachęcili mnie też nauczyciele oczywiście, bo otwiera to niesamowite horyzonty. Niesamowite horyzonty.
A jak według Ciebie TLD wpływa na taką tarnowskie społeczeństwo, w ogóle na środowisko w Tarnowie?
Mhm. No myślę, że przede wszystkim ta otwartość na różne perspektywy. To jest dla mnie taki główny aspekt, który debaty otwierają. Też przede wszystkim ta sieć więzi, która się pomiędzy debatantami jakoś usilniła. No, dla mnie to jest też nie do powtórzenia. Nie wiem, czy jest jakakolwiek inna struktura, która tak bardzo zrzeszyła młodzież i tak bardzo ją jakby zawiązała między sobą. Myślę, że niesamowitym to jest, że można budować taką społeczność w Tarnowie i to w tak naprawdę niewinny sposób.
I chyba te tarnowskie debaty są jedne z najlepszych w Polsce.
To prawda, to prawda. Teraz z racji tego, że wygraliśmy Tarnowską Ligę Debatancką, mamy też okazję reprezentować nasz region w Pucharze Polski Debat Oksfordzkich w Gdyni w czerwcu. Zobaczymy, co pokażemy. W każdym razie w każdej edycji takiego turnieju rzeczywiście Tarnowska Liga Debatancka zajmowała bardzo, bardzo wysokie miejsca w porównaniu do, w sensie w perspektywie całego kraju. I rzeczywiście tarnowskie debaty w porównaniu do krakowskich czy warszawskich są na bardzo wysokim poziomie. Zresztą też pojawiają się niegdyś opinie, że krakowskie debaty mają totalnie inny schemat i kultura wypowiedzi tam, czy chociażby retoryczne usposobienie tych mówców jest całkowicie inne i na gorszym poziomie. No.
I debaty nie składają się tylko na ligi, bo przecież na przykład Twoja szkoła, jeśli dobrze pamiętam, zajęła trzecie miejsce w konkursie debat IPN-u, prawda?
Tak, na pewno tak było. IPN to też ogólnopolski turniej debat historycznych. Naszym opiekunem jest pan od historii, więc my mamy bardzo niedaleką drogę do tego. IPN to też turniej, którym Tarnów rzeczywiście króluje, bo niegdyś oczywiście moja szkoła zajęła trzecie miejsce, jednak w ostatnich latach to było chyba trzecie liceum. Trzecie liceum zostało wicemistrzami Polski chyba 2 lata temu, z tego co pamiętam. A też los chce, że od 2 lat na IPN-ach w eliminacjach naszego regionu w jakiś sposób się spotykamy. <laughs> I jednak debatujemy zawsze z tym trzecim. 2 razy debatowaliśmy, 2 razy jak na razie przegraliśmy.
Ale jednak trzecie liceum pod względem historycznych debat jednak w Tarnowie króluje. Zobaczymy, jak będzie za rok. My się IPN-ów nie boimy.
Tezy w lidze bywają bardzo różne, mogą się składać na różne płaszczyzny.
Mhm.
Czy mieliście w tym sezonie taką tezę, którą trudno Wam było opracować i przygotować?
Mhm. Myślę, że chyba najtrudniejszą tezą była ta finałowa, bo u mnie w drużynie były osoby, które jeśli chodzi o wiedzę polityczną jakkolwiek, no to tak średnio, no nie? No i w takim obliczu trzeba było te osoby przybliżyć do tej sytuacji geopolitycznej świata totalnie od zera. Były osoby, które na przykład się polityką interesują, ja też się polityką interesuję, mogłem jak najbardziej tym osobom takie coś przybliżyć, jednak chyba zgodzimy się w tym, że polityka nie jest zbyt prosta do zrozumienia czasem, no nie? I często to bywa problematyczne. W tym sezonie mieliśmy niesamowite szczęście do debat ekologicznych i takich tez były dwie. <laughs> Mieliśmy dwie debaty ekologiczne, też przy współpracy tam z BOO, Organizacją Odzysku Opakowań i Odpowiedzialności Producenta. I już rzeczywiście w schemat ekologiczny weszliśmy naprawdę bardzo głęboko. Też zainteresowaliśmy się, czy są jakieś ogólnopolskie turnieje debat ekologicznych i rzeczywiście takie są, więc wakacje mamy w planach się na takie zapisać i coś tam powalczyć, bo rzeczywiście niesamowitym też jest to, jak bardzo nasza wiedza w kontekście ekologii się pogłębiła w perspektywie tych debat. I też jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, że debaty potrafią otwierać nam horyzonty na różne perspektywy, nie tylko tych rzeczy, które się interesujemy, ale również zmusza nas to do takiego otwartego spojrzenia na każdy temat na świecie, no nie?
A jak z perspektywy osoby, która angażuje się w debaty, prowadzi profil w mediach społecznościowych, czy jest w Młodzieżowej Radzie Miejskiej, wygląda zaangażowanie właśnie młodzieży w życie Tarnowa?
Mhm. Myślę, że w młodzieży, szczególnie tarnowskiej, jest takie przeświadczenie, że w Tarnowie dzieje się naprawdę mało. Jednak to jest stereotyp. W Tarnowie dzieje się naprawdę dużo. Jest dużo osób, które naprawdę chcą się angażować, jest dużo osób, które organizują naprawdę dużo. Myślę, że problem największy jest właśnie z promocją, z uświadamianiem tych ludzi, że rzeczywiście w Tarnowie się dzieje. To właśnie też poprzez swoją telewizję, którą założyłem razem ze znajomymi, chciałem właśnie zniwelować. Chciałem uświadamiać społeczność, że rzeczywiście w Tarnowie się dzieje i robić jeszcze więcej, bo mi to osobiście sprawia przyjemność i naprawdę, szczególnie w środowisku debatanckim widać, jak dużo osobom też to sprawia przyjemność.
A co Ciebie zainspirowało do działania?
Ja ogólnie lubię ludzi. To jest takie moje motto życiowe chyba nawet. Lubię współpracować z ludźmi, widzę w nich naprawdę duży potencjał. Nie zrażam się też do ludzi, kiedy są jacyś może nieprzychylni mojej osobie i myślę, że to skłoniło mnie najbardziej do tego, aby działać na rzecz ludzi. Moja szkoła ogólnie w głównej mierze specjalizuje się w takich projektach naukowych, ale ja też rzeczywiście miałem taką okazję, aby w takich projektach uczestniczyć, jednak mnie bardziej ciekawi ta strona społeczna i dlatego też właśnie w nią uderzyliśmy. Razem z tym projektem telewizji oczywiście też wystartowaliśmy w Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii, która jest olimpiadą projektów społecznych w Polsce. Co mnie zainspirowało? No przede wszystkim ludzie i ich uśmiech na twarzy, kiedy rzeczywiście w Tarnowie się dzieje, albo kiedy idzie się na jakąś imprezę zorganizowaną rzeczywiście przez młodzież i rzeczywiście się dobrze bawią. I taka świadomość tego, że rzeczywiście mogę zrobić coś podobnego, co może sprawić uśmiech na twarzy tych ludzi, no dla mnie to jest taka niesamowita ta świadomość. Lubię to robić po prostu i dlatego też staram się organizować jak najwięcej z ramienia jakiejkolwiek tam organizacji czy struktury, w której uczestniczę.
Jak już wspomniałeś, prowadzisz Tarnów TV. Co Cię zainspirowało do stworzenia tego projektu? Bo on odbił się trochę takim nawet fenomenem wśród tarnowskiej młodzieży, zyskał dużą popularność. I czy też debaty w jakikolwiek sposób łączą się z tym projektem?
Ogólnie sam pomysł na Tarnów TV powstał na warsztatach psychologicznych, na których uczestniczyliśmy w Fundacji BEMA 20. Moja koleżanka z klasy Ula, o której już wspominałem, zresztą debatujemy razem z Ulą, wpadła na pomysł, aby zrobić taką strukturę, która będzie nagrywała śmieszne i może młodzieżowe filmiki na media społecznościowe, takie jak Instagram czy TikTok, aby zebrać jakąś społeczność ludzi i lokalną tą społeczność. Chcieliśmy później łączyć tarnowskie szkoły, jednak ten pomysł później poszedł w niepamięć. W każdym razie z tą społecznością, którą chcieliśmy zebrać, chcieliśmy organizować jakieś wydarzenia. Chcieliśmy po prostu mieć jakąś strukturę, aby te wydarzenia móc zorganizować, bo pomysłów na wydarzenia było naprawdę wiele, ale nie było po prostu struktury, z której byśmy z ramienia moglibyśmy takie rzeczy robić. I tak właśnie Ula wpadła na pomysł, aby zrobić takie media społecznościowe. Też bardzo zawdzięczam to Uli, że miała taką stanowczą rękę w tym, co robiła, bo ja jestem taką osobą, która jak wpadnie na jakiś pomysł, to woli go najpierw rozpisać, zapytać o zdanie 10 osób i w ogóle. A Ula w ten dzień, w którym na to wpadliśmy, zrobiła to konto, nagraliśmy pierwszego TikToka i już poszło w świat, nie? Ludzie to zaczęli udostępniać, w ogóle niesamowite to było. Pamiętam, jak nas cieszyło pierwsze 500, 1000 obserwujących. No niesamowita to była radość, też z takiej małej rzeczy można powiedzieć. Myślę, że przede wszystkim do działania nas inspirował sam fakt tego, że w Tarnowie można działać i każdy to może robić. I w tak niewinny sposób można zacząć, bo założenie konta na Instagramie, no każda młodzież to potrafi, no nie? I to wcale nie jest dużo, a z tego ramienia już można robić naprawdę sporo.
Prowadzisz Tarnów TV, debatujesz, jak wspomniałem wcześniej, jesteś też w Młodzieżowej Radzie Miejskiej.
Mhm.
Jak przynależność do tych wszystkich środowisk pomaga Ci w działaniu?
Może to zabrzmieć jak taka forma kolesiostwa, ale przede wszystkim znajomości z tych wielu struktur pomagają mi znaleźć odpowiedź na każde pytanie, jakie tylko sobie zadam. I mam taką świadomość z tyłu głowy, że nieważne, co będę chciał zorganizować, czy scenę, czy nie wiem, czy jakiegoś wykładowcę, czy zrobić jakieś ogólnopolskie wydarzenie, to po prostu wiem, do kogo zadzwonić, no nie? I super to jest, bo to mi daje też taką wolną rękę w każdym pomyśle, który mam tam jakoś w głowie.
I też sam fakt tego, że gdzieś od początku swojej szkoły średniej chciałem angażować się w wiele struktur, bo wiedziałem, że w późniejszym czasie mi to odda w jakiś sposób. I mimo że może w tej perspektywie nie miałem jakichś benefitów z tego, to rzeczywiście w późniejszym czasie to naprawdę oddało. Sam, nie wiem, <laughs> w Młodzieżowej Radzie Miejskiej też jestem rzecznikiem prasowym. Zostałem nominowany przy zmianie przewodniczącego, która nastąpiła rok temu. I sam fakt tego, że przed kamerą czuję się tak dobrze, co jest też powiązane z moją działalnością w Tarnów TV, no jednak w sumie wprowadził mnie w ten świat bycia rzecznikiem prasowym w Młodzieżowej Radzie Miejskiej i też to zaszczytne miejsce zawdzięczam wielu osobom, które zaufały mi, że będę się na tym stanowisku sprawował w taki porządny sposób.
A jak czujesz się z tym, że przez Tarnów TV właśnie pomagać też innym ludziom, przez zbiórki na przykład, czy przez turnieje sportowe?
W ogóle pomagać przez zabawę to jest chyba najlepsze połączenie na świecie. I tak się właśnie czuję, tak się właśnie czuję. Pierwszym wydarzeniem, które tak naprawdę Tarnów TV zorganizowało, był właśnie charytatywny turniej e-sportowy. Wtedy zbieraliśmy na pieski w azylu. Działało to na zasadzie takiej, że po prostu 5 zł wpisowego, które szło na zbiórkę przeznaczoną na tarnowski azyl, było wymagane do uczestnictwa w turnieju. Te osoby, które dobrze się bawiły podczas turnieju, miały w jakiś sposób możliwość też pomóc tym pieskom. Później oczywiście 27 grudnia, do dzisiaj pamiętam, 2024 roku, razem z tą karmą za 2000 zł wtedy zjawiliśmy się w tym azylu, porobiliśmy fotki, rozdaliśmy też nagrody, którymi zostaliśmy obdarowani przez Akademię Tarnowską, przez Zakłady Mechaniczne, ale też uzyskaliśmy patronat honorowy prezydenta miasta, co też nam załatwiło jakieś tam drobne gadżety, żeby nie zostawiać tych wygranych drużyn z pustymi rękami. No niesamowite to jest uczucie, że można pomagać poprzez zabawę, bo często ludzie mają takie myślenie, że żeby pomóc, trzeba się rzeczywiście w 100% na tym skupić, a rzeczywiście można robić coś i pomagać przy tym jednocześnie, no nie? A ja też już mówiłem o tym, w każdym razie ten uśmiech nie tylko dziecka, ale też merdający ogonek pieska w jakiś sposób po prostu buduje we mnie taką wolę pomagania dalej, no nie? I a propos też uśmiechu dziecka, teraz organizujemy drugą edycję takiego turnieju, tym razem dla Domu Dziecka Rodziny Dom w Tarnowie, na ulicy Chemicznej, więc działamy również charytatywnie, tylko tym razem dla ludzi, dla małych dzieci.
Kacper, bardzo Ci dziękuję za tą inspirującą rozmowę.
Cudownie.
A Was zapraszam do obejrzenia, jak wygląda działanie Kacpra.
To ja, Kacper Kudła. To też ja, to ja też, też to ja, ja to też, też ja to. Przez ogół społeczeństwa uważany jestem za osobę charyzmatyczną, otwartą i kochającą ludzi. Całość mojego charakteru odbija się również na moim życiu, życiu pełnym relacji i przekazu. Swoją drogę jako działacz społeczny zacząłem od Tarnowskiej Ligi Debatanckiej, w której dumnie reprezentowałem moją szkołę, Zespół Szkół Mechaniczno-Elektrycznych w Tarnowie. W tym roku udało nam się zdobyć Mistrzostwo Tarnowskiej Ligi Debatanckiej. W 2023 roku demokratycznie zostałem wybrany na radnego Młodzieżowej Rady Miejskiej w Tarnowie, w której już w zeszłym roku awansowałem na miano rzecznika prasowego.
Całość idei na to miasto zmotywowała mnie do założenia Tarnowskiej Młodzieżowej Telewizji, Tarnów TV. Inicjatywy, która przez młodzieżowe i śmieszne filmy zbiera społeczność mojego miasta, aby na szerszą skalę informować ich o wydarzeniach, które organizujemy. Wśród całej mojej kariery znalazły się również liczne wolontariaty, wszystko dalej w perspektywie działania z ludźmi i dla ludzi.
To wszystko, co dla Was już dzisiaj przygotowaliśmy. Dziękuję, że byliście ze mną, a za tydzień widzicie się z Mikołajem. Cześć!